Jan Dąbrowski i Sylwia Przybysz, dwójka artystów, o których spokojnie można powiedzieć, że stanowią jedną z najbardziej zgranych par na polskiej scenie showbiznesowej. Pomimo swojego młodego wieku, postanowili podjąć poważne decyzje, które zaowocowały stworzeniem wspaniałej rodziny. Ich pierwsze spotkanie miało charakter przypadkowy, jednak od razu po nawiązaniu znajomości poczuli, że między nimi może zaiskrzyć. Dąbrowski i Przybysz poznali się w 2018 roku w pracy, gdzie wspólnie nagrywali cover piosenki Miłość rośnie wokół nas. Z początku byli tylko przyjaciółmi, ale wkrótce okazało się, że ich relacja nabrała wyjątkowego charakteru. W rozmowie z jednym z influencerów Sylwia przyznała, że początkowo była przekonana, iż nigdy nie stworzą pary. Niemniej jednak, zaledwie kilka miesięcy później zaczęli być razem. Od tego momentu ich życie potoczyło się błyskawicznie. W 2020 roku na świat przyszła ich pierwsza córka, a 2 lata później oboje zdecydowali się na sakramentalne tak. Ten moment miał miejsce w czwartek, 28 sierpnia, kiedy Sylwia kończyła 27 lat, a ich związek przekroczył już 3-letni staż małżeński. Podczas kiedy przybyła ich pierwsza córeczka, Dąbrowski miał 24 lata, a Przybysz 22. Obiecującą przyszłość mogli budować z wciąż młodym zapałem. W zaskakująco szybkim tempie postanowili założyć rodzinę. Już 2 lata później cieszyli się z małżeństwa oraz dwóch uroczych dzieci. Kolejna córeczka przyszła na świat w 2023 roku. Para udowodniła, że wiek nie stanowi przeszkody w dążeniu do szczęśliwego życia rodzinnego. W jednym z wywiadów Jan i Sylwia ujawnili, że decyzja o powiększeniu rodziny pojawiła się, gdy ich kariera artystyczna zaczęła nabierać tempa. Obaj dwoje szybko odnaleźli swoje miejsca i pasje, które pozwoliły im na spełnienie marzeń. Ich meteoryczna ścieżka kariery zbiegła się z pragnieniem stworzenia czegoś trwałego, stabilnego, co na pewno nie wiązało się z celebryckim światem, w który nie chcieli wchodzić. Dąbrowski i Przybysz, mimo swojego statusu publicznych osób, dążą do życia z dala od blasku fleszy. Jak wynika z rozmowy z influencerem, kluczowym elementem ich udanego związku jest wychowanie dzieci. To rodzice przekazali im ważne wartości i zasady, które na co dzień napotykają na swojej drodze. Jan i Sylwia stworzyli rodzinę, w której panuje miłość, zrozumienie i wzajemne wsparcie. Ich historia jest dowodem na to, że prawdziwe uczucie i zdrowe relacje mogą rozkwitać w każdej chwili życia, niezależnie od tego, w jakim etapie się znajdujemy. To piękny przykład dla młodych ludzi, którzy marzą o miłości, spełnieniu i rodzinie. To właśnie dzięki determinacji i otwartości na nowe wyzwania w życiu można osiągnąć naprawdę niezwykłe rzeczy.